Teraz MaksymEssa, no i w tym filmie będziemy, musimy przejść przez dziewięćdziesiąt dziewięć pokoi. To jest pokój zerowy. I możemy tak omijać? Nie. I gramy z Lękową. Lękowa tam coś. A my musimy wziąć klucz. I co, po prostu przejść? Aha.
Ja to nie będzie ten
Nie wiem, kto otwiera drzwi. Pewnie ten. Nie.
Zielony?
To ten zielony. Tak mi się wydawało, że to będzie na odwrót niż normalnie. Że ten zielony będzie zły, a czerwony dobry, ale jednak jest tak jak normalnie, czyli czerwony zły. Dobra. Yy, nie znoszę matematyki. Dobra, to ja obliczę to za ciebie. sześćdziesiąt siedem iks de. Dobra. Teraz idziemy dalej. Co tu mamy? Mam nadzieję, że pominąłeś śniadanie. Jakie śniadanie? Ja nie jadłem nawet... Znaczy jadłem śniadanie, ale... What the hell? Dobra, wyszłem. Gdzie pójść? Tu. I trzeba tędy przejść. Teraz, gdzie jest kod? trzy, jeden, dziewięć, zero, dobra. trzy, jeden, dziewięć, zero, dobra. Przechodzimy. No i teraz idę sobie dalej do następnego pokoju. Gdzie idziesz? Tutaj. O ja cię, to jest labirynt. Aha. Łatwy. Z pierwszym razem chcesz? Prawdopodobnie nie chcesz tam upaść. No nie chcę. Aha. No i dobra.
Zielony.
Jeśli coś pójdzie nie tak, będę udawał, że cię nie znam. Aha. Ok. Już jesteśmy w jedenastym pokoju zaraz. Już jesteśmy w jedenastym pokoju. Ja się, ale do czego? Nie wiem. Do końca. Tylko że jeszcze osiemdziesiąt, tylko że jeszcze osiemdziesiąt osiem pokoi. Nie chciałbym dotykać tych rzeczy. Aha, tego laseru. Kurde. Może skok? Przecież mogę skoczyć. A, pewnie pominięcie, tylko że po polsku mi dziwno przetłumaczyło. Czy potrafisz uciec przed... Nie wiem. Czekaj, może tak jest droga. Aha. Aha, chodziło, że ten, że to przyciąga. Te kolce nie będą cię ranić, myślę, ale nie próbuj na wypadek, gdyby tak się stało. Dobra, przechodzimy sobie dalej.
No i dobra, mamy już piętnasty pokój. To szybko leci. Yy, wyglądają na to, że bolą. Że te lasery. Nie, ten kamera jest trochę dziwny. Hmm, co? Hmm. Trzeba. A tam trzeba wziąć skrzynkę. Dobra. Tu mamy skrzynkę. Ciekawe, jakie będą poziomy później, bo na razie są jakieś mega łatwe. Dobra. Zapamiętaj, czy po prostu wyluzuj i się powrót. Nie rozumiem. Nie wiem, ten... Tak, aha! Jeden, dwa, trzy. Jeden, dwa, trzy. Jeden, o, o. Kurde, tutaj teraz nie wiem, czy do końca jest. No dobra, i tak przeszedłem. Nie wiem. Eee, ja mogłem to przechodzić i mieć tak kamerkę przecież. Dobra. Teraz w środku jest ciemno i przerażająco. No to mamy latarkę. No i teraz trzeba wpisać kod, trzeba znaleźć cztery, sześć, dziewięć, dwa. cztery, sześć, dziewięć, dwa. Dobra. Wpisujemy, że tak. No i przechodzimy do kolejnego pokoju. Och, matematyka. pięćdziesiąt, sto piętnaście, nie, sto dziesięć. Dobra. Tu o co chodzi? Trzeba dobry przycisk wcisnąć. Nie. O, no. Pamiętam, ten nie udało mi się. Nie rozumiem. Wskazówka. Oj, nie ma żadnych wskazówek. Dziwne, bo ja nie wiem, jak to przejść. Może trzeba inne. Nawet jakieś czerwone. No nie wiem dosłownie. I no what the hell? O co tu chodzi? Z tymi światłami coś chodzi. I nie wiem, jak ta osoba przyszła. Szła. To pominąć? O ja cię, dwadzieścia dziewięć robuxów trzeba. O no. Trochę dużo. Ja nie wiem, jak widzowie stąd wyjdziemy. Tu coś jest może. To mój pokój. No ale czemu w tym pokoju nie ma żadnych wskazówek?
Czekaj, ja wezmę po angielsku może. Po angielsku. Mm. Dobra. I nie no, ja dosłownie nie wiem, o co chodzi, to się rozglądam wszędzie. Aha, może o takie coś chodzi. O. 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 I dobra! Ja się tu tyle głowiłem, żeby zrozumieć, o co chodzi. Dobra, ciemno-niebieski, jasno-niebieski, czarny i żółty. Dobra, ja w ogóle sobie przetłumaczę już na polski. Dobra. Mm, tak. No, pole jest... Dobra. O. I to jest z tego pokoju. I teraz, żeby tu przejść, chciałem swojego burgera. I Znajdź różnicę. O kurde, ja nie widzę różnicy. I what? A, to jest uśmiechnięte. Dobra. Kurde. No. Ej, mam pomysł, widzowie, bo też możemy zrobić takie coś. No, dosłownie mamy. Kliknij, aby wykonać ruch. Co? I what the hell?
Może kartony muszą tu być. Aha! Dobra, już rozumiem. Dobra, spana. Dobra, i teraz... No kurde. Mm. Dobra, i... Ui. Kurde. Spadnie. No ale nie spadnie. No to musi być włączone. Jak spadnę, to to się całe wyłączy. Włącza się, dobra. To miga. Normalnie to miga. Dobra. Teraz wybieram matematykę pięć razy pięć. Dobra. To uwielbiasz czy nienawidzisz? Um, what? Tu dziewięć, siedem, jeden, trzy. trzy, dobra. Chcę samochód, chcę kaczkę. Samolot, chcę kaczkę i chcę samochód. I? No na to, że Mikołaj przyszedł wcześniej, ten prezent, jeden prezent na raz. A ro oho, ja nie zauważyłem. Tutaj jednej osoby się zastanawiałem, o co tu chodzi. Ale dobra. A jeśli wybierzesz... Yy, co? Aha. Wybierzesz nieodpowiednią, ja będę udawać, że cię nie widziałem. Kurde, no wskakuj tu. Kulku. Co za kulek. Idź do zielonego, a nie ty. No what the hell? A ten był centymetr od wpadnięcia tam. Wystarczy chodzić po tych piłkach. Nie aż tak! No i poleciało.
Dobra. I jeszcze zielone. Bierzemy sobie zielone. Zielone! Dawaj! Nie no, what the hell. No dobra. <clears throat> Chwila, czy naprawdę uważasz, że... No. Czy uważasz, że wszyscy jesteśmy jedną osobą? Nie. Aha. Drugie, trzecie, czwarte. Drugie, nie. Pierwsze, drugie, trzecie. Pierwsze, trzecie, czwarte i piąte. Dobra, udało się. W początku nie wiedziałem za bardzo, o co chodzi, ale potem... Yy, ten. Kot jest tam gdzieś, chyba żartujesz. Więc trzeba to wykopać i będzie kot. Yy, dosłownie. Aha, łopata jest. Dobra, łopatą trzeba wykopać. trzy, dwa, osiem, jeden. trzy, dwa, osiem, jeden. Dobra. Te lasery mają jedno zadanie i sprawiają, że twój dzień psuje się. Ej, to samo chodzi. Aha! No to trzeba prawym przyciskiem myszy. Dobra, to już wymyśliłem klawiaturą. O, au! Jo, no what the hell? To było i dobra, przechodzę. Jeśli się zapalisz, to będzie na ciebie. Dobra. To jest spokój trzydziesty trzeci. Ja miałem nie zapalać tego. O kurde, ale dobra. No i tak wyszłem przecież z tego, więc musiałem zapalić tę świecę, żeby wyjść stąd. Znajdź tajne drzwi. To są. Przecież tam ta osoba tam przechodziła dosłownie. O.
O, ej, what? Jeszcze kolejne trzeba. Aha! Ej, to łatwo widać w ścianie. No nie, jednak trzeba tak szukać. No, chyba już. O, no już się otworzyło. O, ja cię kręcę. Kot powinien być gdzieś w okolicy. No wow. Słownie wiadomo. No to wywalić z pokoju? Ej, można! Można to stąd wyrzucić. Dobra. Mm. Dobra. Eee, teraz bierzemy sobie to. O, dobra. No, kurde. Dobra, mam. Jeszcze to. Jeszcze to. O kurde. Aha! A ja tyle skrzyń odsuwałem. jeden, osiem, pięć, cztery. Cierpliwości brachu. Nie wiem co. X D? Aha. Mm. Dobra. A to by wygląda na łatwe, no bo jest łatwe. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Easy. Uciekłaś z tego pokoju. Ile kratek? I jeden. Ha, jeden. Dwa, trzy, cztery. Cztery. A ile kratek? Czekajcie, widzowie.
Ile z kwadratów, a nie ile kartek? Jeden, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, nie, to się nie liczy. Kurde. Jeden, dwa, trzy, pięć, dobra. Pięć. Okej. Dobra. Eee, no, teraz wezmę po polsku. O kurde. Wyjdź. Zakliknąłem. No nie wiem, ale dobra. Ale to po polsku sobie. Obserwuję wszystko. Dobra. Mamy, mamy, mamy. Tutaj jest dziesięć. Razy pięć. Pięć. Odjąć pomarańcza to. Co? dziesięć razy pięć. Nie, czekaj. dziesięć razy pięć to pięćdziesiąt. To pięć odjąć dwa, aha, i dwa. To dziesięć dodać. Uff. To pięć dodać to równa się osiem? dziewięć? O kurde. Ja nie wiem, o co chodzi z tym. Pominąć. Dobra, pomijam. W każdej chwili nie ma pośpieszki, żartuję, proszę zrób to szybko.
Dobra. Dobra, tam bym mógł przejść, tylko niepotrzebnie dać jakąś niewidzialną ścianę. Teraz myślę, że nas przez chwilę działała. Jeśli jesteś wysoki, mam dla ciebie niezbyt dobre wieści. Jeśli jesteś niski, mam dla ciebie jeszcze gorsze wieści. Kurde. No what the hell? I znalazłem sposób na ucieczkę. Dobra. Yy, och, chyba cię nie... Chyba nie upadnę. Łatwe. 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 A! Nie no, what the hell? O, łatwe. Yo. Dobra, i co to jest? Koniec? Nie, po prostu uciekam z tego pokoju. Drabina jakaś. To nam uciekłem z tego pokoju. Czego, że włożyłem klucz gdzieś. Otwórz, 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 otwórz. Otwórz, otwórz. Otwórz, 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 otwórz. Aha. Dobra. Otwórz. Dobra, mamy. Jak się długo tego nie używa trochę, to wtedy to działa normalnie. To ja cię kręcę. Ojo. O, dobra, mamy. Mamy to. Mamy to, mamy to. Dwa, czy nie, trzy.
trzy dziewięć zero cztery? trzy dziewięć zero cztery. Nie, czekaj. trzy dziewięć zero. Nie. trzy zero dziewięć cztery. trzy dziewięć zero cztery. Nie no, nie wiem. No. Ej, no what? dziewięć zero cztery jeden dziewięć jeden dziewięć zero cztery. Aha. Iść do przodu trochę. Aha. Dobra. I już może być w paru kolorach, ale głównie to zielony. Przed inny. Żółty. Nie, czekaj. Nie, dobra widzowie, ja tego nie rozumiem. My widzimy się w następnym odcinku. Na razie.